Dzień dobry, ja nazywam się Dawid Myśliwiec, prowadzę na YouTubie popularno-naukowy kanał Uwaga! Naukowy Bełkot i tak się złożyło, że już po raz kolejny jestem w Gdyni na finale konkursu E(x)plory, gdzie będę miał okazję porozmawiać z twórcami kilku najciekawszych projektów i w tym roku postanowiłem tak podejść do tego ekologicznie, bo mam wrażenie, że 2019 to rok, w którym poczyniliśmy bardzo duże kroki, jeżeli chodzi o ekologiczną świadomość i zobaczymy, co młodzi ludzie mają do zaproponowania, jeżeli chodzi właśnie o te zagadnienia. Aniu, zmodyfikowane nanokrystaliczne ogniwo słoneczne. Dzisiaj we współczesnym świecie jest duży taki nacisk na odnawialne źródła energii, ale ogniwa słoneczne to nie jest takie absolutne novum, więc co takiego nowego próbujesz tym projektem nam wszystkim jako cywilizacji ludzkości sprzedać?
Ogniwa, które już są obecne na rynku, są to ogniwa pierwszej generacji, czyli ogniwa krzemowe. Natomiast ogniwa, którymi ja się zajmuję, czyli ogniwa nanokrystaliczne, są to ogniwa trzeciej generacji, które bazują na związkach nanokrystalicznych. Moje ogniwa wyróżnia na tle pozostałych fakt, iż są one bardzo tanie, a jednocześnie efektywne. Jeżeli byśmy porównali ceny, to ogniwa już obecne to koszt mniej więcej 1000-1500 zł za jeden panel, około metr na metr 50. Natomiast moje ogniwa to jest 5 na 5 cm i koszt 20 zł. A poza tym te ogniwa także będą dłużej nam pracowały i co ważne, ogniwa nawet jeżeli nam w pewnym momencie zaczną szwankować, możemy je naprawić, a ogniwa już obecne tak naprawdę w momencie, kiedy się zepsują, są już spisane na stratę i musimy inwestować w kolejny moduł.
Dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia. Michale, po co takie urządzenie miałoby się znaleźć w powszechnym zastosowaniu?
Okej, smog nie jest wybitny, ale on jest i on truje ludzi. Mieszkam na osiedlu domków jednorodzinnych i to strasznie czuć. I to jest po prostu odpowiedź na taką potrzebę, żeby w jakiś sposób wyeliminować tych trucicieli ze społeczeństwa.
Na jakim poziomie jest wykrywalność tutaj i jakich składników tak naprawdę szukasz?
Ja skupiłem się na wykrywaniu spalania butelek PET. Wiem, że i z własnych badań, i z publikacji naukowych, że jest to chlorowodór. Zastosowałem czujnik chlorowodoru.
Natomiast rozumiem, że tutaj jest dużo miejsca w środku, inne czujniki jak najbardziej można by tutaj dołączyć, znaczy żeby to było szersze spektrum związków, których można by poszukiwać w spalinach.
No to zdecydowanie. To urządzenie jest tak zbudowane, że można każdy czujnik tak naprawdę zastosować.
Życzyłbym sobie, żeby to urządzenie w pełni sprawne zdecydowanie weszło do użytku.
To musiało być jakoś uwarunkowano prawnie przez rządzących, no bo wiadomo, że truciciele nie chcieliby tego kupować. Tak samo jak piraci drogowi w sumie nie lubią fotoradarów.
Życzyłbym sobie, żebyś też odniósł tutaj sukces na konkursie. Życzę Ci powodzenia i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Cześć Arku. Analizator wody basenowej.
No generalnie jest to bardzo proste urządzenie, mimo że nazwa jest taka może skomplikowana, ale jest to potrzebne każdemu, kto ma przy swoim ogrodzie basen, żeby mógł przez cały sezon cieszyć się czystą, ciepłą, krystaliczną i super wodą. Skupiamy się na podstawowych parametrach, które są potrzebne do odpowiedniego dawkowania substancji chemicznej do basenu. Generalnie poziom pH to jest najważniejszy parametr. Dostaniemy też sygnał, jeżeli nasza woda zacznie się robić mętna.
Czy to urządzenie w jakiś sposób może być smart, to znaczy dać konkretne instrukcje, dosypać takiego a takiego specyfiku na przykład, żeby zachować odpowiednią jakość wody?
Tak, w dalszej części będzie właśnie aplikacja na telefon, na urządzenie mobilne, ale pójdziemy krok dalej. Chciałbym stworzyć system, który automatycznie będzie dawkował substancję, żeby użytkownik miał jak najmniej kontaktu z tą chemią, dawkując rozsądnie, mniej tych środków pójdzie później do gleby, wylewając wodę czy wymieniając wodę na nową.
No to będę trzymał kciuki, sam jeszcze nie mam basenu, ale teoretycznie mam gdzie go postawić, więc jestem potencjalnie twoim klientem i czuję się przekonany. Życzę powodzenia. No i podsumowując moją wizytę tutaj na finale konkursu naukowego E(x)plory w Gdyni, muszę powiedzieć, że po raz kolejny jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak wiele ciekawych rzeczy ci młodzi ludzie mają do zaproponowania, jak bardzo nowatorskie są ich pomysły, jak bardzo chcą coś w świecie dookoła nas zmienić. Bardzo budujące. Życzyłbym sobie więcej takich inicjatyw w przyszłości. Już teraz można zgłaszać się do kolejnej edycji konkursu na www.explory.pl. Możesz śledzić media społecznościowe, do czego zachęcam. Do zobaczenia. Do usłyszenia.